Mój drogi synu, chcę, żebyś wiedział, że plany, jakie mam wobec ciebie, są niezwykłe i pełne celu. Wiem, jakie plany mam wobec was, mówi Pan, plany pokojowe, a nie złe, aby zapewnić wam przyszłość i nadzieję. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, jedenaście. Każdy szczegół twojego życia jest starannie wpleciony w mój boski plan. Nic nie dzieje się przez przypadek. Wszystko ma większy cel. Poddając się moim planom, pozwalasz mi działać w twoim życiu w sposób, jakiego sobie nawet nie wyobrażałeś. Przygotowuję ścieżkę dobrobytu, nie tylko materialnego, ale duchowego i emocjonalnego, która doprowadzi cię do pełnego i sensownego życia. Moje projekty dla twojego życia zakładają ciągły wzrost i rozwój. Pan utwierdzi twoje kroki i pomyślna będzie twoja ścieżka. P S trzydzieści siedem i dwadzieścia trzy setne. Życzę wam wzrastania w mądrości, wiedzy i miłości. Każde wyzwanie, przed którym stajesz, jest szansą na rozwój i krokiem w kierunku realizacji moich planów. W miarę postępów nauczysz się bardziej mi ufać i zobaczysz, że moja ręka prowadzi cię na każdym kroku. Kształtuję cię tak, abyś stał się osobą, do której cię stworzyłem, z wyjątkowym i specjalnym celem. Zaufaj, że każdy etap podróży jest niezbędny dla twojego rozwoju i spełnienia. Dobrobyt, który dla ciebie mam, wykracza poza materialny. Umiłowani, nade wszystko pragnę, aby wam się pomyślnie powodziło i abyście byli zdrowi, na wzór pomyślności waszej duszy. trzy Jana jeden, dwa. Chcę, abyś prosperował we wszystkich obszarach swojego życia, fizycznym, emocjonalnym, umysłowym i duchowym. Pragnę, abyście doświadczyli życia obfitego, pełnego radości, pokoju i spełnienia. Kiedy dostosujesz się do moich planów, każdy aspekt twojego życia zacznie się rozwijać. Nie zadowalaj się czymś mniejszym niż pełnia, którą oferuję. Otwórz swoje serce, aby otrzymać pełen dobrobyt, który pochodzi ode mnie. Przygotowałem możliwości i otworzyłem drzwi, których jeszcze nie widziałeś. Oto postawiłem przed wami otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć. A P trzy i osiem dziesiątych.
Zaufaj mi, że pracuję za kulisami, organizując wydarzenia i spotkania, które doprowadzą Cię do nowych możliwości. Czasami te drzwi mogą nie wydawać się oczywiste lub mogą wymagać kroków wiary, ale wiedz, że każde z nich jest częścią mojego planu mającego na celu powodzenie Twojego życia. Bądź świadomy i przygotowany na rozpoznanie i skorzystanie z tych możliwości, gdy się pojawią. Kroczcie z ufnością, wiedząc, że otwieram ścieżki tam, gdzie ich wcześniej nie było. Uwierz, że usuwam przeszkody z Twojej ścieżki. Pójdę przed Tobą i wyprostuję kręte drogi, skruszę bramy spiżowe i połamię zasuwy żelazne. Izajasza czterdzieści pięć, dwa. Bez względu na to, jak duże lub zastraszające mogą wydawać się wyzwania, pracuję nad ich usunięciem. Moja siła wystarczy, aby pokonać każdą barierę utrudniającą Twój rozwój. Pozwólcie, aby moja obecność i moc działały w Waszym życiu, usuwając przeszkody i przygotowując drogę do Waszego dobrobytu. Jeśli mi zaufasz, zobaczysz, jak wyzwania zamieniają się w zwycięstwa, a trudności w możliwości rozwoju. Moja łaska jest podstawą wszystkich moich planów wobec Ciebie. Wystarczy Ci mojej łaski, gdyż moja moc doskonali się w słabości. dwa Koryntian dwanaście, dziewięć. W chwilach, gdy czujesz się słaby lub niesprawny, moja łaska Cię podtrzymuje. Nigdy Cię nie opuszczę ani nie zostawię bez pomocy. Moja łaska wystarczy, aby zaspokoić wszystkie Twoje potrzeby i przeprowadzić Cię przez każdą trudność. Zaufaj mojej łasce i zobacz, jak zamienia ona Twoje słabości w siłę, Twoje lęki w wiarę, a Twoje wątpliwości w pewność. Moja łaska jest fundamentem, na którym możesz zbudować życie w dobrobycie i spełnieniu. Wiara jest niezbędna, aby przyjąć moje plany. Wiara zaś jest istotą tego, czego się spodziewamy, dowodem tego, czego nie widzimy. Hebrajczyków jedenaście, jeden. Uwierz, że pracuję w Twoim życiu, nawet jeśli możesz nie widzieć natychmiastowych rezultatów. Wiara pozwala Ci chodzić z ufnością, wiedząc, że moje plany wobec Ciebie są dobre. Kiedy żyjesz wiarą, robisz mi miejsce na cuda i niesamowite rzeczy w Twoim życiu. Pozwól, aby Twoja wiara była kotwicą, która trzyma Cię stabilnie, nawet podczas burz w życiu. Dzięki wierze możesz stawić czoła każdemu wyzwaniu i osiągnąć dobrobyt, jaki dla Ciebie mam. Chcę, żebyście wiedzieli, że moja obecność jest zawsze z Wami.
Oto jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. M T dwadzieścia osiem i dwudziestoma setne. Nigdy nie jesteś sam w tej podróży. Moja obecność jest Twoją siłą, Twoją ochroną i Twoim przewodnikiem. Na każdym kroku jestem przy Tobie, wspieram Cię i prowadzę. Moja obecność przynosi spokój i bezpieczeństwo, wiedząc, że zawsze jesteś pod moją opieką. Idźcie z pewnością, że jestem z wami, prowadząc was ku planom i projektom, które przygotowałem dla waszego życia. Razem dokonamy wspaniałych rzeczy, a twoje życie będzie świadectwem mojej wierności i miłości. Jesteś wyjątkowym i cennym arcydziełem. Jesteśmy bowiem stworzeniem Bożym, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg z góry przygotował dla nas, abyśmy je pełnili. Efezjan godzina druga dziesięć. Każdy twój szczegół został przeze mnie starannie zaplanowany, a każdy talent, który posiadasz, został dany w konkretnym celu. Widzę w tobie potencjał i pracuję nad tym, aby go wydobyć. Gdy odkryjesz i wykorzystasz swoje dary, dostosujesz się do mojego planu i odnajdziesz spełnienie i radość. Nie lekceważ wpływu, jaki twoje życie może mieć na świat. Zostałeś stworzony, aby coś zmienić i żyć w sposób, który gloryfikuje moje imię. Kiedy zaakceptujesz swoją wartość i cel, zaczniesz widzieć życie w nowym świetle, dostrzegając możliwości wykorzystania swoich talentów, aby pomóc innym i uhonorować siebie. Każde małe działanie, wykonane z miłością i intencją, przyczynia się do szerszego obrazu, jaki maluję przez ciebie. Pozwól, aby twoje serce napełniło się wdzięcznością za to, kim jesteś i za podróż, którą razem odbywamy. Czas oczekiwania jest częścią procesu dojrzewania i wzrostu. Z ufnością czekałem na Pana. On nachylił się ku mnie i wysłuchał mojego wołania. P S czterdzieści i jedna dziesiąta. Czasami może się wydawać, że odpowiadanie na Twoje modlitwy lub dotrzymywanie obietnic zajmuje mi zbyt dużo czasu, ale wiedz, że każda chwila oczekiwania ma swój cel. Przygotowuję Ciebie i ścieżkę, która jest przed Tobą. Czekanie wzmacnia Twoją wiarę i cierpliwość oraz sprawia, że bardziej na mnie polegasz. Zaufaj, że we właściwym czasie wszystkie złożone przeze mnie obietnice zostaną spełnione w cudowny i nieoczekiwany sposób.
Podczas oczekiwania pozwól sobie na rozwój i naukę, wiedząc, że każda sekunda jest wykorzystywana na Twoją korzyść. To czas wewnętrznej budowy, gdzie pogłębiają się Twoje korzenie i wzrasta Twoja zdolność do zaufania mi. Wykorzystaj tę chwilę, aby połączyć się ze mną na głębszym poziomie, aby zrozumieć, że nawet pozorna bezczynność jest wypełniona moją cichą pracą w Twoim życiu. Próby, przed którymi stajesz, odgrywają kluczową rolę w Twoim rozwoju. Uważajcie to za radość, bracia moi, gdy napotykacie różne próby, bo wiecie, że próba waszej wiary rodzi wytrwałość. Jakuba jeden, dwa myślnik trzy. Każde wyzwanie jest okazją do wzmocnienia wiary i rozwinięcia wytrwałości. Wykorzystuję te próby, aby ukształtować Twój charakter i przygotować Cię na to, co nadejdzie. Nie zniechęcaj się, gdy napotykasz trudności. Zamiast tego potraktuj je jako szansę na rozwój i zaufaj mi jeszcze bardziej. Jestem z Tobą w każdej bitwie. Wzmacniam Cię i prowadzę. Próby te są jak ogień, który oczyszcza złoto, usuwając zanieczyszczenia i ujawniając jego prawdziwą czystość i siłę. Pozwól, aby każde wyzwanie stało się lekcją, budulcem niezachwianej wiary i mocnego charakteru. Wiedz, że moja obecność jest zawsze przy Tobie, dodając odwagi i mądrości niezbędnej do przekształcenia przeszkód w kroki, które wprowadzą Cię na nowy poziom duchowej dojrzałości. Posłuszeństwo moim słowom jest podstawą doświadczenia pełni moich planów. Jeśli będziecie przestrzegać moich przykazań, trwać będziecie w mojej miłości, tak jak ja przestrzegałem przykazań mojego Ojca i pozostaję w Jego miłości. Jan piętnaście, dziesięć. Posłuszeństwo nie jest ciężarem, ale drogą do prawdziwej wolności i radości. Żyjąc zgodnie z moimi naukami, torujesz drogę obfitym błogosławieństwom w swoim życiu. Posłuszeństwo jest wyrazem waszego zaufania do mnie i chęci kroczenia drogą, którą dla was przygotowałem. Żyj z sercem chętnym do przestrzegania moich przykazań i zobacz, jak moja ręka z mocą działa w twoim życiu. Każdy akt posłuszeństwa, choćby najmniejszy, jest wyrazem miłości i zaufania do mnie i otwiera drzwi dla mojej boskiej interwencji w wasze życie. To ciągłe posłuszeństwo tworzy głębszą więź między nami, pozwalając mojemu pokojowi i radości płynąć do wszystkich obszarów waszego istnienia. Poddając się mojej woli, doświadczysz wolności, która wykracza poza okoliczności, wolności, którą można znaleźć jedynie w całkowitym poddaniu się mnie. Mądrość to cenny dar, który ci ofiaruję.
Jeśli komu z was brakuje mądrości, niech prosi Boga, który daje wszystkim darmo i chętnie, a będzie mu daną. Jakuba jeden, pięć. W każdej decyzji i na każdym kroku, który podejmujesz, jestem gotów dać ci mądrość, której potrzebujesz, aby dokonać właściwych wyborów. Boska mądrość różni się od mądrości świata. Jest czysta, spokojna, łaskawa i pełna miłosierdzia. Szukając mojej mądrości, znajdziesz jasność i kierunek pośród zamieszania. Pozwól, aby moja mądrość kierowała twoimi działaniami i decyzjami, a zobaczysz jej owoce w swoim życiu. Moja mądrość oświetla drogę przez ciemność, zapewniając wgląd i zrozumienie, które wykraczają poza ludzkie zrozumienie. Kiedy otworzysz się na moją mądrość, zaczniesz widzieć sytuację z boskiej perspektywy, pozwalając, aby moje rozwiązania i odpowiedzi płynęły na wyzwania, przed którymi stoisz. Ta mądrość jest wiernym przewodnikiem, który prowadzi cię do podejmowania decyzji, które przyniosą korzyść nie tylko tobie, ale także osobom wokół ciebie, odzwierciedlając moją chwałę we wszystkich twoich czynach. Wiara nie tylko przemienia twoje życie, ale także wpływa na ludzi wokół ciebie. Tak niech wasze światło świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. M T pięć i szesnaście setnych. Kiedy żyjesz wiarą, stajesz się światłem dla innych, inspirując i zachęcając tych, którzy są wokół ciebie. Twoje życie jest świadectwem mojej mocy i mojej wierności. Pozwólcie, aby wasza wiara jasno świeciła, ukazując światu nadzieję i pokój, które pochodzą ode mnie. Każdy akt wiary, którego dokonujesz, jest zasianym ziarnem, które może wyrosnąć i wydać wieczny owoc. Żyjąc autentycznie i wiernie, pokazujesz przemieniającą moc mojej obecności w twoim życiu, pozytywnie wpływając na tych, którzy cię obserwują. Wasza wiara jest źródłem nadziei i latarnią, która prowadzi innych do mojego światła. Idźcie dalej z ufnością i determinacją, wiedząc, że wasza wiara jest potężnym narzędziem w moich rękach, zdolnym przemieniać serca i życie. Miłość jest najpotężniejszą siłą, jaka istnieje. A przede wszystkim przyobleczcie się w miłość, która jest więzią doskonałą, Koul trzy i czternaście setnych.
Moja miłość do was jest ogromna i bezwarunkowa i pragnę, abyście dzielili się tą miłością z innymi. Miłość ma moc leczenia ran, przywracania relacji i przywracania pokoju pośród chaosu. Kiedy działacie z miłością, odzwierciedlacie mój charakter i moją obecność. Niech miłość będzie motywacją wszystkich twoich działań. Kiedy kochasz tak jak ja kocham, przemieniasz świat wokół siebie i w pełni żyjesz celem, dla którego zostałeś stworzony. Miłość przekracza bariery i różnice, tworząc więzi jedności i zrozumienia. Pozwólcie, aby każda wasza interakcja była naznaczona współczuciem i empatią, wiedząc, że te przejawy miłości mają trwały i głęboki wpływ. Uczyniwszy z miłości podstawę swoich działań, wypełnisz moje najważniejsze przykazanie i doświadczysz prawdziwej istoty życia. Nadzieja jest solidną kotwicą dla twojej duszy. Mamy tę nadzieję jako kotwicę duszy, pewną i niezawodną. Hebrajczyków godzina szósta dziewiętnaście. Nawet w najciemniejszych czasach nadzieja, którą daję, jest światłem, które nigdy nie gaśnie. Nadzieja ta nie opiera się na okolicznościach, ale na pewności mojej obecności i obietnic, które wam złożyłem. Pozwól, aby ta nadzieja wypełniła twoje serce i kierowała twoimi krokami. Nadzieja pozwala ci stawić czoła przyszłości z ufnością i oczekiwaniem, wiedząc, że jestem z tobą i że moje plany na twoje życie są dobre. Trzymaj się tej nadziei i zobacz, jak zmienia ona twoją perspektywę i twoje życie. Nadzieja jest siłą, która motywuje cię do dalszego działania, nawet gdy droga jest trudna i niepewna. Ona jest pewnością, że niezależnie od burz, które cię spotkają, istnieje większy cel i obietnica lepszych dni. Zakotwicz się w tej nadziei. Pozwól, aby odnowiła twojego ducha i wzmocniła twoją wiarę, dając solidny fundament, na którym możesz budować swoje życie. Twoje marzenia i pragnienia są dla mnie ważne. Rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia twojego serca. P S trzydzieści siedem i cztery dziesiąte. Umieściłem w tobie wyjątkowe marzenia i aspiracje, które są częścią planu, jaki mam dla twojego życia. Nie rezygnuj ze swoich marzeń, nawet jeśli okoliczności wydają się trudne. Jestem tutaj, aby pomóc ci spełnić te marzenia, poprowadzić cię na każdym kroku i otworzyć drzwi, które wydawały się zamknięte. Każde pragnienie, jakie masz, jest ziarnem, które zasiałem w twoim sercu, a dzięki wierze i wytrwałości zobaczysz, jak te pragnienia rozkwitają i stają się rzeczywistością.
Pozwól, aby te sny popychały cię do przodu, pamiętając, że jestem przy tobie, wspierając cię i wzmacniając na każdym kroku. Nie można nie doceniać znaczenia życia z celem. Naucz nas liczyć dni nasze, aby serce nasze nabyło mądrości. P S dziewięćdziesiąt i dwanaście setnych. Życie z celem oznacza zrozumienie, że każdy dzień jest darem i że każda chwila jest okazją do wprowadzenia zmian. Kiedy żyjesz z poczuciem celu, odnajdujesz sens we wszystkim, co robisz, a twoje życie staje się wyrazem mojej woli. Każde działanie, niezależnie od tego, jak małe, może mieć wpływ na otaczający cię świat. Pozwól swojemu celowi kierować twoimi decyzjami i działaniami, wiedząc, że zawsze jestem z tobą, kieruję i inspiruję każdy twój krok. Kiedy żyjesz świadomie, doświadczasz spełnienia i radości płynącej ze dostosowania swojego życia do mojego boskiego planu. Wdzięczność zmienia twoją perspektywę i otwiera drzwi do nowych błogosławieństw. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. jeden T S pięć i osiemnaście setnych. Znam najgłębsze tęsknoty twojego serca i pragnienia, które skrywasz w milczeniu. Rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia twojego serca. P S trzydzieści siedem i cztery dziesiąte. Mam konkretne plany, które są zgodne z marzeniami, które w tobie pokładałam od początku. Każde marzenie, każda aspiracja jest połączona z moim większym celem dla twojego życia. Nie ignorujcie pragnień swego serca, są one bowiem wskazówkami na ścieżce, którą dla was przygotowałem. Pozwól sobie na wielkie marzenia, wiedząc, że jestem przy tobie, gotowy przemienić te marzenia w rzeczywistość w sposób, jakiego nigdy nie mogłeś sobie wyobrazić. Boska synchronizacja jest istotną częścią moich planów dla ciebie. Wszystko ma swój czas i na każdą sprawę pod niebem jest pora. Kaznodziei trzy, jeden. Zaufaj, że każde spotkanie, każde wydarzenie i każda okoliczność w twoim życiu wydarza się w idealnym momencie. Organizuję wszystko w sposób wykraczający poza ludzkie zrozumienie. To, co może wydawać się zbiegiem okoliczności, jest w rzeczywistości przejawem mojego boskiego planu. Wypatrujcie znaków i możliwości, jakie stawiam na waszej drodze, wiedząc, że zawsze pracuję dla was, nawet w najdrobniejszych szczegółach. Kreatywność jest wyrazem mojego charakteru i potężnym narzędziem dobrobytu.
Jego bowiem dziełem jesteśmy, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg z góry przygotował, abyśmy w nich chodzili. Efezjan godzina druga dziesięć. Wykorzystaj kreatywność, którą Ci dałem, aby odkrywać nowe pomysły, rozwiązywać problemy i wprowadzać innowacje do swojego świata. Kreatywność nie ogranicza się do sztuki, ale można ją zastosować we wszystkich obszarach życia, od pracy po relacje. Pozwól swojemu umysłowi rozwinąć się, ufając, że inspiruje każdą twórczą myśl. Dzięki kreatywności znajdziesz rozwiązania, które sprzyjają rozwojowi i sukcesowi. Cenię Twoją indywidualność i celebruję Twoją wyjątkowość. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, wybrałem Cię, zanim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię i ustanowiłem Cię prorokiem dla narodów. Jeremiasz jeden, pięć. Nie ma nikogo takiego jak Ty i jest to zamierzone. Każdy talent, umiejętność i cecha zostały Ci dane z jakiegoś powodu. Mój dobrobyt dla Twojego życia wymaga pełnego wykorzystania tego, kim jesteś. Akceptując swoją wyjątkową tożsamość, odnajdziesz spełnienie i cel. Nie próbuj kształtować się na czyjś obraz. Zamiast tego odkrywaj i rozwijaj cudowną osobę, do jakiej zostałeś stworzony. W swojej wyjątkowości odkryjesz drogę do prawdziwego dobrobytu. Łączenie się z innymi jest istotną częścią moich planów na rzecz Twojego dobrobytu. Tak więc my, liczni, stanowimy jedno ciało w Chrystusie, a każdy członek jest powiązany ze wszystkimi innymi. Rzymian dwanaście, pięć. Zdrowe, znaczące relacje to kanały, którymi przepływają moje błogosławieństwa. Inwestuj w swoje kontakty z rodziną, przyjaciółmi i społecznością, wiedząc, że stanowią one część wsparcia, jakiego Ci udzieliłem. Łącząc się z innymi, znajdziesz możliwości wspólnego rozwoju, uczenia się i prosperowania. Współzależność w obrębie społeczności jest odzwierciedleniem mojego planu osiągnięcia dostatniego i satysfakcjonującego życia. Chęć uczenia się i rozwoju ma kluczowe znaczenie w Twojej podróży. Początkiem mądrości jest bojaźń pańska, a poznanie świętego jest zrozumieniem. Przysłów godzina dziewiąta dziesięć.
Nigdy nie przestawaj szukać wiedzy i mądrości. Z każdą nową lekcją stajesz się lepiej przygotowany do radzenia sobie z wyzwaniami i wykorzystywania pojawiających się szans. Bądź ciekawy i otwarty na nowe doświadczenia, pozwalając im kształtować i doskonalić swoje umiejętności. Zawsze prowadzę Cię do nowych źródeł wiedzy, które przyczynią się do Twojego rozwoju osobistego i zawodowego. Ciągłe poszukiwanie wiedzy jest drogą do dobrobytu integralnego rozwoju. Odporność to istotna cecha, którą chcę w Tobie rozwijać. Bo gdy jestem słaby, wtedy jestem mocny. dwa Koryntian godzina dwunasta dziesięć. Życie przyniesie wyzwania i przeciwności losu, ale każde z nich jest okazją do wzmocnienia Twojej odporności. Odporność pozwala podnieść się po trudnościach z nową siłą i odnowioną perspektywą. Jeśli zaufasz mi i mojemu zaopatrzeniu, przekonasz się, że możesz stawić czoła każdej sytuacji z odwagą i determinacją. Odporność to zdolność do wytrwania i rozwoju bez względu na okoliczności, wiedząc, że jestem przy Tobie i wspieram Cię na każdym kroku. Wdzięczność jest kluczem otwierającym drzwi do nowych błogosławieństw. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. jeden T S pięć i osiemnaście setnych. Kultywowanie wdzięcznego serca zmienia Twoją perspektywę i łączy Cię głębiej ze mną. Wdzięczność pozwala dostrzec wokół siebie obfitość, nawet w trudnych sytuacjach. Każde wyrażenie wdzięczności jest deklaracją wiary i zaufania w mój plan na Twoje życie. Kiedy codziennie praktykujesz wdzięczność, otwierasz swoje serce, aby otrzymać jeszcze więcej moich błogosławieństw. Wdzięczność nie tylko wzbogaca Twoje życie, ale także przyciąga więcej mojej dobroci i zaopatrzenia.